Cześć, tu Magda z kanału Wnętrza Zewnętrza. W tym filmie pokażę Wam rzeczy, do kupienia których zainspirowały mnie home toury, które nagrywam. Na początek łóżko, które jest zainspirowane właściwie dwoma filmami, co najmniej, ale pamiętam, że pojemnik właśnie pod łóżkiem, który widziałam u Ani Kwilman, podlinkuję Wam ten materiał, zrobił na mnie olbrzymie wrażenie, że jest taki niesamowicie pojemny. I wiedziałam, że kolejne łóżko to koniecznie z pojemnikiem. A drugi materiał to taki zielony apartament z Poznania. Nie wiem, czy pamiętacie, oczywiście też podlinkuję. I tam był bordowy zagłówek i zielona tapeta. I to połączenie kolorów totalnie mnie zachwyciło. I tutaj mam zupełnie inny charakter, bo jest po mojemu, ale jednak miałam z tyłu głowy właśnie tamtą sypialnię. I zobaczcie, że i pościel, i poduszki, zagłówek to właśnie jest połączenie tych kolorów bordowo-różowo-zielonych. U mnie łóżko jest zielone, bo uznałam, że takie będzie bardziej pasowało do tego pokoju, ale też akurat wtedy, kiedy szukałam łóżka, to jakoś bordowe żadne nie rzuciło mi się w oczy, a potrzebowałam na szybko, a nie na zamówienie, dlatego stanęło właśnie na takim układzie i dodatkowo w tym pokoju jest też bordowe krzesło, więc te kolory się powtarzają. A czy tapeta jeszcze pojawi się na tej ścianie? Mam trochę taki plan, ale jakoś nie mogę się za to zabrać, więc zobaczymy, co przyniesie przyszłość. A teraz jesteśmy już w pokoju mojej córki, gdzie na ścianie wisi obraz Marioli Ptak z baletnicami. I ci, co oglądali baśniowe mieszkanie w kamienicy, to pewnie pamiętają, że tam obrazów Marioli i Grzegorza Ptaków było sporo. I to właśnie tam się o nich dowiedziałam. Ten obraz kupiłam jakieś rok, może półtora roku po nagraniach. Szafki Besto znałam od dawna, ale szczerze mówiąc nie jestem pewna, czy przypomniałabym sobie o nich w kontekście właśnie takiej zabudowy, robiąc metamorfozę pokoju córki, gdybym parę miesięcy wcześniej nie nagrywała ich w nowym domu Basi Szmydt. Myślę, że jednak to było nie bez znaczenia. Pierwszy raz spotkałam się z tą baterią, nagrywając home tour w mieszkaniu inwestycyjnym i ona zrobiła na mnie bardzo dobre wrażenie, bo i łatwo się sięga, żeby mieć ruchomą wylewkę i jeszcze ma dwa tryby tego strumienia wody, więc to też jest super. I była w niezłej cenie, chyba koło dwieście złotych, ale też nie chcę skłamać, więc tego się nie trzymajmy. Natomiast nie znałam zupełnie tej marki. No więc pomyślałam, że sprawdzimy. Marka no name, niska cena, no to trochę dziwne, żeby to było aż takiej super jakości, więc byłam ciekawa i chciałam to przetestować. Dlatego gdy ta bateria, którą tu wcześniej miałam, się zepsuła, zamówiłam tę i I mogę potwierdzić, że przeczucia mnie nie myliły, faktycznie nie jest taka super. Tu już widać, że trochę ten czarny kolor odchodzi. W dodatku tu nie ma żadnego magnetycznego zabezpieczenia, więc zdarza się, że pod wpływem ciśnienia wody ta bateria, ta wlewka się wysuwa z tego uchwytu, a jak tryska wodą i tu lata, to wiecie, że to nie kończy się najlepiej. No ogólnie nie polecam. Oczywiście też nie ma tragedii, działa, faktycznie to jest fajne, że są dwa tryby i jest ruchoma, ale jednak w tej cenie można kupić znacznie porządniejszą baterię, tylko, tylko innej marki. I jak już jesteśmy w kuchni, to od razu pokażę Wam też te pojemniki. One się nazywają Loft i właśnie pierwszy raz widziałam je nagrywając mieszkanie Weroniki i Piotra. Oczywiście zostawię Wam link. Tam one były tak cudownie ułożone w szufladzie i było od razu wszystko widać. Och, zachwycająca organizacja kuchenna. U mnie nie ma takich szuflad, więc to odpada. Ale już kupiłam sobie kilka rozmiarów, żeby po prostu zobaczyć, jaki rozmiar jest dla mnie najwygodniejszy do przechowywania jakiego rodzaju produktów i w przyszłości, jak będę miała kuchnię z takimi szufladami, które mi się marzą, to wtedy myślę, że kupię więcej takich pudełek do środka. W tym filmie to już wszystko. Czekam na Wasze łapki w górę i komentarze. Dajcie znać, czy Wy też zainspirowaliście się jakimiś rozwiązaniami z home tourów na wnętrza zewnętrza. I mam nadzieję, że już subskrybujecie nasz kanał i zobaczymy się już wkrótce w kolejnym materiale. Pa, pa!